Hej, to znowu ja, TMR, dzisiaj drugi odcinek, ale zobaczcie, przyszła do mnie paczuszka od widza, przynajmniej tak myślę. I spójrzcie, ja sobie już tutaj otworzyłam, dlatego że z drugiej strony są po prostu moje dane. Chcę przesunąć i tak, spójrzcie, otworzyłam i tutaj jest the best <laughs> TMR. Tak, takie serduszko i konik. Bardzo miło. Teraz sobie otworzymy tutaj tą resztę. O, kucyki My Little Pony. To jest chyba liścik. O, spójrzcie. To jest taka naklejka konia w 3D. Hej Julka, z tej strony KHT Sunshine z Instagrama. Z góry przepraszam za pismo. Spoko, rozczytam się. Przesyłam Ci paczuszkę w stylu fanmail. Bardzo lubię Twoją twórczość. Myślałam, że ten list to najlepsza rzecz z tej paczki, ale nie wiem, co napisać, więc miłego otwierania, Zosia. To ja Ciebie pozdrawiam i bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za paczuszkę. Dawno żadnego fanmaila nie dostałam. Ostatnio, no chyba na początku tego roku, to był chyba styczeń z tego, co pamiętam, ale no nie jestem pewna. Tak czy siak bardzo dziękuję, jest mi bardzo miło. I tak, tutaj widzę jedzenie. Mamy Michałki, Michaszki. Tak czy siak to są moje ulubione cukierki, właśnie tego typu. No Michałki ogólnie, mniam, po prostu cudo. Coś ty tutaj wymyśliła. Jezus, jeszcze są krówki, kolejne cukierki, które bardzo lubię. <laughs> Skąd wy wiecie, jakie ja lubię jeść rzeczy? No bo tak trafia się zawsze idealnie. Dobra. Będę tutaj grzebać w poszukiwaniu, czy są jeszcze cukierki, czy nie ma. To chyba akurat były wszystkie. Nie chcę nic pominąć. Ale widzę tutaj sporo takich paczuszek i jestem bardzo, <laughs> bardzo ciekawa, co żeś tutaj wymyśliła w ogóle. Dobra. Otwieramy sobie. Kurczę. O, mamy tutaj liścik. Jakiś napis w tym.
Co? Oto klacz szetlandzka z kolekty. Moja pierwsza próba robienia customa. Jak znam życie, to po zmyciu wyczarujesz coś superowego. Ojejku, wysłałaś mi modele. <laughs> Dzięki. A zobaczmy coś tutaj. Szetlandka. A szetlandki teraz z kolekty nie mam do malowania, ale w sumie fajnie, ponieważ mam bardzo dużo pomysłów właśnie na przeróbki, na maści, więc fajnie, naprawdę fajnie. Mamy tutaj tak. No i w sumie na niej jest tylko farba, nie ma nic szczególnego. W sumie też nie wygląda jakoś tragicznie. Myślę, że albo będę zmywać, albo po prostu ją prepingować, żeby tutaj nic nie ten. No nie no, tragedii nie ma. Poradzimy sobie z tym szybko. I może będzie to konik na rozdanie. Zobaczymy, zobaczymy, bo już tutaj się ich sporo nazbierało. Aktualnie źrebaki stoją 4, więc to w sumie jest trochę odległa przyszłość, nie? Dobra, tutaj mamy też taką małą paczuszkę. Co tutaj jest? Jejku, takie paczki poprawiają mi... Au! Złamałam sobie paznokieć. Poprawiają mi dzień. Au, au, au. Znaczy wygiął mi się i boli. Złamał się w połowę. Fajnie. Nice. A wczoraj sobie myślałam, dobra Julia, obetnę paznokcie, nie? Nie zrobiłam tego i teraz mam. Tu jest kolejny napis, a więc... A nóż widelec się przyda, tutaj widzę przez to. Co my tutaj mamy? To jest jakiś pojemnik. Tak, to jest takie jakby pudełeczko, szklane chyba, albo plastikowe. Z takim korkiem. Na pewno się przyda. Chociażby, nie wiem, na jakieś tabletki, jak będę gdzieś jechała, czy szła. Takie rzeczy zawsze się przydają, wbrew pozorom. Tak, taki szklany z takim koreczkiem po prostu. No takie rzeczy po prostu, no zawsze się przydadzą. Prędzej czy później. Zwłaszcza właśnie jak się gdzieś jedzie, czy cokolwiek. Tutaj mamy coś takiego większego.
Tu widzę kolejny napis. Albo za nim, nie wiem. A! Będę za nią trochę tęsknić, ale to będę bardziej się przyda, albo za nim, nie wiem. Dobra, ogarniam. To jest źrebaczek z kolekty, już widzę. Ja go chyba nie miałam. To jest źrebak... Nie, miałam go, miałam. Miałam. To jest ten źrebaczek. Rocky Mountain chyba to jest. Z tego co kojarzę. To jest ogierek. Tak, Rocky Mountain Horse. Taki bardzo, bardzo milusiński źrebaczek. Milusiński, no dość przyjazny model, że tak powiem. Chyba go miałam. Chociaż wiecie, teraz nie pamiętam, kurde. Nie pamiętam, już sama nie wiem, jakie miałam modele. Nie, tego chyba nie miałam, bo on jest taki dość spory i nie przypomina mi się, żebym go miała kiedykolwiek, ale naprawdę bardzo fajny. Dalej mamy taką paczuszkę. Udało mi się złapać tak tą folię bąbelkową. Ogólnie muszę się streszczać, bo muszę robić obiad. Stan prawie idealny, takie 6 minus. To jest źrebaczek szetlandzki ze Schleich, wycofany z serii Exclusive, z tego co kojarzę. O matko jedyna. Tak. To jest źrebaczek Exclusive lub z zestawu jakiegoś, nie pamiętam. Ale też bardzo, bardzo sympatyczny model, wycofany. Też bardzo lubiłam tylko ten w wersji srokatej. Miałam wcześniej. Tego nie. Dobra, tutaj jest chyba jeszcze jedna paczuszka taka tu. Wiecie, nie chcę nic pominąć, żeby potem nie było. A nie. O nie, są jeszcze dwie. Widzicie, tu taka mała. Kurczę. Ale to chyba będą ostatnie. Tak. O, tutaj jeszcze coś jest. Aha, to jest styropian. Z moją nazwą. Ok, to zaczniemy sobie od tej mniejszej. Au! Teraz wbiłam sobie w palec. Boże, ja dzisiaj po prostu jestem naprawdę udanym człowiekiem. Jak to jest złamany paznokieć, to wbite nożyczki w palec, nie? Cała ja. To jest coś, nie wiem, nie chcę tego rozwalić. Pchając do środka nożyczki.
Ja jestem po prostu udanym człowiekiem. Dobra. Kolejna tutaj warstwa. Czy to będzie taka niekończąca się paczka? Z papieru? Okej, kolejna <laughs> warstwa. Mogłam chyba zacząć od tego większego. Kolejna warstwa. Kolejna taśma. Jezus Maria. Sorry. Widzicie, co się dzisiaj dzieje? Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Zabiłam was przed chwilą. <laughs> Sorry. A paczki nadal nie otworzyłam. <laughs> Lecimy. Jezu, że to by się chciało składać. Tak, jestem pewna, że tu będzie grosik. Albo coś w tym stylu. Albo w ogóle nic nie będzie. Nie. Nie, cicho, coś tam jest. Chyba. <laughs> O matko jedyna. Nie, tu nic nie będzie. Albo będzie jakiś grosik. Uwaga. Otwieramy, zbliżamy się do końca. Jest! <laughs> Mówiłam, że będzie grosik. Dzięki. Wkładam sobie do skarbonki na szczęście. O matko, a ile zachodu do tego grosika. <laughs> Dobra, i tutaj na taki smaczek mamy ostatnią większą paczkę. Zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. O, dobra. Ogólnie szykuje się custom na sprzedaż. Zostało mi tylko tak naprawdę odmianki, no i poprawić grzywę i ogon. I pierwszy raz właśnie robiłam maść taką złotą jelenią, jak są achaltekiny i andaluzy niektóre. No i ja zrobiłam właśnie andaluza ze Schleich. Na taką maść. O, co to jest? Mięciutkie. To jest serduszko. Takie samoręcznie, własnoręcznie szyte, ale bardzo dziękuję. Taki fajny, mięciutki materiał jest. Ja, taki milusiński, pluszowy. Bardzo dziękuję. Dobra. Ogólnie to chyba wszystko. Zrobiłam tutaj niezłego syfu.
Jeszcze pomacam, zobaczyć, czy na pewno nic tutaj nie zostało. Ale chyba nie. Nie, chyba nie, nic tutaj już nie ma. Także jejku, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za paczuszkę. Zaraz idę zająć się cukierkami. No, także dzięki za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć!